Dzień dobry, Halinko.
Witamy.
Witamy na naszym... Nie, musimy więcej energii.
Tak, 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 tak.
Więcej energii. Cześć, Halinki!
Cześć Halinki! Z tej strony.
Witamy!
<laughs> No już po naszemu. Z tej strony Werka, a razem jesteśmy Halinki T V!
Glorka. Halinki T V! <laughs>
To będzie jeszcze do ulepszenia. Musimy się podszkolić, jak tu się na YouTubie trzeba, wiecie, zachowywać, przywitywać i w ogóle.
Przywitywać.
No już po naszemu, już po naszemu. Słuchajcie, dotarłyśmy.
W końcu dotarłyśmy na YouTube. Na wstępie chciałyśmy się Wam przedstawić, bo tutaj jesteśmy nowe na tej platformie, tak więc może ja zacznę, Ty chcesz zacząć, albo jest...
Zaczynaj, przyjmuj pałeczkę.
Myślałam, że Ty zaczniesz. <laughs> Ja jestem Glorka, możecie mnie kojarzyć właśnie z TikToka albo z Instagrama. Mam nadzieję, że po prostu poprawią Wam na co dzień humor i tak będzie cały czas. Nie,
Nie wiem, ja też nie umiem o sobie mówić. Dobra, ja jestem Werka. Ile masz lat w ogóle?
dwadzieścia siedem.
Ja dwadzieścia sześć w takim razie. Stare baby, no ale można powiedzieć, że jeszcze nie. E, a ja jestem co? Twoją przyjaciółką. Możecie mnie z tego znać.
Właśnie! <laughs> Kocham. My z Werą przyjaźnimy się już siedem lat i prowadzimy razem biznes, razem, no, jesteśmy jak siostry, forever and ever.
Więzi krwi już tu są razem.
Tak. E, tyle lat, żadnych dram. My po prostu jesteśmy dla siebie stworzone.
Tak.
My ze sobą umiemy rozmawiać.
A to jest podstawa dobrego związku. Przyjacielskiego.
<laughs> Tak, ja Weronika wielokrotnie mówiłam. Wera, słuchaj, mój pierścionek na ciebie czeka. Ja, ja tyle razy chciałam się Werce oświadczyć, słuchaj, papa Seba.
Dobra, Seba, papa, papa, obrączki proszę.
Ja powiedziałam, ty ze mną będziesz miała dobrze, wakacje co miesiąc.
Proszę. To czekaj, to ty mi ten, a ja ten, sobie oddamy kasę za pierścionki, nie ma problemu.
Tak więc, co w ogóle zobaczycie na naszym kanale? Myślę, że to będzie takie codzienne daily przede wszystkim, takie lifestyle. Yy, I uwaga, co najbardziej, wiem, że to uwielbiacie najbardziej, z T K Maxxa.
Luźne vlogi. Seria. Mhm.
E, mierzenie bucików, czyli coś, co poprawia Wam humor i nam, bo my uwielbiamy po prostu to robić.
Tuptanie. Będą też haule różne, będziemy robić też różne serie, challenge. Myślę, że takie fajne rzeczy
I jak nam idą remonty, bo obie jesteśmy właśnie teraz w trakcie remontowania naszych e, mieszkań, a tam się dzieje.
dzieje.
Tak więc, Jezu, no nie możemy się doczekać.
Jesteśmy podekscytowane. Dajcie też znać, co, co sądzicie, co byście też chciały zobaczyć.
Zobaczyć na naszym kanale.
Na pewno będą też podróże.
No, we need wakacje!
No, pragnę.
<laughs>
Koncerty. Fenomenalne koncerty.
Pitbull już niedługo.
Tak, przyszły rok zapowiada się rewelacyjnie, więc myślę, że będzie fajny tutaj materiał.
No to siup, lecimy do T K Maxa.
Na pewno trzeba będzie trochę chyba...
No i uwaga, gdzie dotarłyśmy?
Do T K Maxa.
Idziemy spojrzeć, czy nie ma jakichś łopów dziobatych.
Jakiś czubusiów? Czubowatych?
Zawsze nas pytacie, skąd mamy kolczyki, tak?
Kolczyki.
I słuchajcie, my za każdym razem właśnie znajdujemy w T K Maxie i po prostu się dzielimy.
Tak, po pół.
Popatrzcie.
Dlatego warto mieć przyjaciółki.
Tak, oj, nie ostrzy. O, ostrzy. Musimy się nauczyć.
Tak. O, te ładne.
Pokaż.
O nie, musimy je wziąć.
<gasps> Piękne.
Śliczne, śliczne. Żenił się.
Słuchajcie, jedziemy schodami ruchomymi. Ja się patrzę. Wera ma pierwszy siwy włos.
Urwij go. Wyrwij go.
Patrz.
Wyszedł?
Tak.
O! Wyrzuć go, wyrzuć go. Nie, nie chcę patrzeć, nie chcę patrzeć. Nie jestem stara.
Popatrz na to. Popatrz na to.
I tam twoje dzieci.
Jakie dzieci?
Twoje dzieci.
Nie, jakie moje dzieci? Moje psy.
No jak będziesz miała psy, ale dzieci, dzieci. Takie te rzeczy się dla dzieci kupuje.
Nie.
Domek dla lalek.
Nie, ty będziesz miała dzieci. Ja będę miała twoje dzieci, w sensie.
Tam by pięknie Barbie wyglądała.
No to tego nie chcę. Idziemy dalej. Oh my god. Ale popatrzcie na te. My jak tu spojrzałyśmy na to.
Nie no, ty to musisz kupić chyba, żeby nawet to stało. To nie wygląda nawet jak choinka.
Wiem.
To gdzieś, po, weź sobie, po, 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 weź sobie.
No. O Boże, świetne, ale ja mam idealny kolor lampy.
Tak, ej, super to wygląda. Gdzieś obok postawisz. Bierz to. Ej, super pasujesz w ogóle, przepraszam bardzo, do tego wnętrza.
Tak?
Tak.
Ja tu dzisiaj zostaję.
Tak. Idealnie pasujemy do vlogmasów. Ej, ekstra to rzeczy, pa, jakie bombki też są.
Eleganckie, ale chodź, chodźmy na buty i na dom.
O.
Oj, soczewka mi się aż.
Oh my god. Musicie zobaczyć to. O! Nie! No ja muszę chyba mieć to w domu, chociaż ja mam złoto.
Ja też. Jakby był złoty, przysięgam ci, że
Ale nie no. Musimy gdzieś to kupić. Ja muszę gdzieś to mieć. Nie, do, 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 do biura.
na taras. A ile to kosztuje?
Nie wiem, ale ja, ja muszę to mieć.
Ej, genialne.
Ej, strasznie mi się to podoba. I jeszcze jest mały.
Wiem, genialne.
Nie ma ceny. Bez ceny, za darmo. To uczciwa cena.
A to my lubimy. Wow.
Pasuje mi?
Tak.
Jako dodatek może jako torebka będę z nim tak chodzić.
Po prostu, słuchajcie, to są wow. To są najlepsze dodatki do domu. Ja niestety mam różowo-złoto.
Nie no, to jest genialne.
Wow.
Ekstra to wygląda. I patrzcie, na przykład ta pantera do tego. Super by to wyglądało.
Ale ekstra.
Super.
Tutaj znalazłyśmy naprawdę niesamowity okaz. Glamour, Weroniczko.
Lata dwutysięczne, myślę. Moja mama. Chociaż nawet nie wiem, czy moja mama.
O.
Paluszek wystaje. Obcasik jest.
Mod-
Dżety są, czerwień jest, glamour jest, wszystko jest na miejscu.
Niesamowite, ale popatrzcie.
Trochę duży.
No kto o takich butach nie, nie marzył, jak my chodziłyśmy do gimnazjum? Ja bym się na dysk, o ten.
No, ej, na, na dyskoteki szkolne.
I właśnie z tym paluszkiem tutaj, no nie?
Tak. I do tego rajstopki zawsze.
Patrz. Ale koniecznie, najlepiej kolorowe. <laughs> Ja nagrywam te. Popatrzcie, jaki to jest błysk niesamowity. No okaz, o, na kaczusi.
Kurde, chyba nie wejdę, musisz ty spróbować.
Hmm.
Gruby człowiek, gruba stopa.
Jest w ogóle, wiecie, że wydłuża stopę, nogę. On się nie ciągnie.
O, czyli chuda osoba, chuda stopa też nie gra tutaj, widzę, roli.
To nie są jak nasze spodnie. Co to za size?
Size? E, e, thirty-eight. It's us, it's our.
Nie.
Nie wchodzi? Ale no, ale by tuptał.
Nie, no bo to jest, bo to, to jest skórka. Metr pięćdziesiąt, no niestety. To tu jaka taka jestem, znaczy wiem, że teraz jestem odziana. Przyszliśmy przymierzyć wannę, bo wszędzie w całym Gdańsku szukam wanny metr pięćdziesiąt, bo chcę przymierzyć, bo niestety większa mi nie wejdzie.
No to tak będziesz leżeć, nogi na wierzchu będą zimne.
Ogrzewanie podłogowe będzie, będzie ciepło w domu.
No w domu tak, ale w wannie nóżka, kolanków już będzie zimno, to
No nie, no tu się nie położę. No słuchajcie. Jak to się mówi?
Mario wejdzie, to będzie dużo wody.
Mario, bo to nawet dupką nie usiadł. Nuzie, sto, do kostek może sobie pomoczyć. No tak sobie posiedzę, czekaj.
A co ty tak będziesz leżeć?
No nie wiem, ja muszę chciała odpoczywać.
No tak, a tak, że będziesz aż gegleć, tu jesteś już pod wodą, tu jest tafla wody, gu, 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 gu. Już się dusisz. Tak też jeszcze wyżej. O tak.
No ale to już nieprzyjemnie się siedzi.
Mm.
To nie jest to szczyt moich marzeń. Trudno.
Musisz opuścić standardy, jak to pan powiedział.
Standard. Pan mi tak powiedział, że muszę standardy sobie obniżyć.
Jak się nie da, to się nie da, tak? Jak się popieści, to może by się zmieściło, ale no niestety nie w tym przypadku. Bye bye.
Hello, gorgeous. Zabrałyśmy Was do H and M-u, żeby pokazać Wam, słuchajcie, najlepsze topy, które właśnie mi Wera pokazała.
Tu mamy klasyczek, czyli śliski. On wygląda rewelacyjnie.
Tak, poczekajcie, podejdę. Nie wiem, czy to będzie widać. Widać?
Widać?
Widać! Udało się.
Nie ma ostrości. O, teraz.
Dziewczęta, i jeszcze bardzo ważna rzecz, bo tam zauważyłyśmy, jest cienki dekolt, a my mamy te z grubym dekoltem. I te są, słuchajcie,
No są grubsze i tak nie prześwitują.
grubsze, porządniejsze, mocniej. Tutaj zapraszamy kamerzystkę. Naprawdę te są top of the top. I macie, patrzcie też kolory. Ja mam właśnie ten, mam brązowy, czarny.
No i przyszłyśmy też do New Yorkera. To są naprawdę fajne basiki.
Tak, my ogólnie już, nie wiem, od ilu lat? No myślę, że z dwóch, trzech kupowałyśmy tu bardzo często te topy.
Oj. No. O te.
E, pokaż, Wera.
O te, dokładnie te w, albo pod szyjkę, albo właśnie te. A teraz przyszłyśmy tutaj właśnie po bodziaki.
Bo, bo słuchajcie, bo body, bo szukam do spódniczki i właśnie, żeby było grube, w sensie, że na podwójnym materiale, no nie, popatrz, żeby ci, no i lepiej cię zbierało po prostu, no nie?
Żeby nie prześwitywało. Tak.
I super. Halinka, wiesz, ile to kosztuje? pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Gucci.
Jest, jest to Gucci. Jest.
Wyrwałam ro rosyjskiej <laughs> miliarderce.
R.
Jest to Gucci.
Trzy tysiące.
trzy tysiące czterdzieści dwa to jest y, rozmiar mojego męża. Chyba pod choineczkę dostaniesz w skarbie taki prezencik. Podoba ci się? Mnie tak. Balbince się spodoba na pewno. Do gryzaczka.
Ja nie znam tekstu. My teraz ogólnie jesteśmy w half price i popatrzcie na ten wazon. O nie. Patrzcie na to. Po prostu lipa tylko kolorystycznie, ponieważ nie pasuje ani mi, ani Wery, ale Werce, patrzcie.
A ten też przeboski.
Przeboskie są. Ile on kosztuje? sto pięćdziesiąt złotych.
Ale ma dwa metry.
Oh! Ale the best, ale the best.
Ten by nam pasował. No bo to postawisz piękne.
Na wodę.
Ale uwaga!
Bo mamy Weroniko wody, pijemy.
Uwaga! Czekajcie. Nie wiem, kto się mną inspirował w tym sklepie, ale jestem ja. <laughs> A tu my.
Pokaż.
Ćwiczący jogę.
Jezu, błagam. Wera, musimy zrobić sobie taką pozycję. Natychmiast. Pozycja numer jeden. Pozycja numer dwa.
Ojej, ojej, skurcz. Skurcz nogi. Nie wy...
Prawie dobrze. No.
Potrzymaj nogę. Idealnie.
Świetnie.
Super. Tak, tak. Po, przytrzymam pani nogę. Nie muszę złapać.
Tak, ale pani potrzyma, bo ja się wygnę w tym czasie.
Dobra. Ma nogę. E, dwoma. Złap mnie za ręce. Super! Udało się!
Tutaj się proszę ze mnie nie śmiać, bo ja naprawdę potrafię.
Kuba.
Jesteśmy teraz w MediaMarkcie, ponieważ my teraz ogólnie mamy tego Canona G siedem X Mark dwa. On nie ma Bluetootha. Nakupiłyśmy słuchawki, e, Boże, słuchawki, mikrofony, tutaj te rody, te drogie to wszystko.
Mikrofony, statyw, wszystko jest no,
Nic się nie łączy. I jedziemy, słuchajcie, do o, MediaMarktu w Bałtyckiej e, po aparat, który będzie tak
idealne. I będzie już ze wszystkim konta, kobil, kon...
kompatybilny, konta...
O, za pierwszym razem dobrze poszło.
O! Witamy Halinki w dniu kolejnym. Wczoraj nam rozładowała się bateria i przyjechałyśmy, uwaga, kupić aparat. I co robimy dzisiaj? Jesteśmy w galerii, bo wymieniłyśmy aparat, bo był zepsuty.
No ale na szczęście dało się go wymienić, więc dzisiaj wracamy znowu i jedziemy gdzie?
Na moje mieszkanie.
I na moje mieszkanie.
Tak więc zobaczycie, co tam się dzieje. Lodziki.
I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry... Ja nie kradnę. Ja nie kradnę.
Złodziejaszku, co tam masz?
Ja naprawdę nie kradnę.
Przyjechałyśmy, <laughs> przyszłyśmy do Pika.
Pasuje mi dzisiaj.
Bez kitu, jak z Kevina sam w domu, jak ten złodziejaszek.
Tak. Powinna mieć ten, yy, tym żelazkiem przypieczoną mordę, bo on miał tam
Sepciu bardzo chce te czapki złodzieje. One się nazywają, słuchajcie, złodziejaszki.
złodziejaszki.
Kochani, ze mną jak idzie na posiłki. Ja wiem, że muszę się drzeć, zanim nie kupimy porządnego mikrofonu. Kupiłyśmy, ale się nie łączy. Zawsze muszę mieć kubraczek.
Pani dużo zamówiła. O, super, dziękujemy.
Proszę bardzo. O jest. Niesamowicie pani leje ten sos sojowy.
Sos sojowy.
Pani urodzona po prostu Azjatka.
No nie, już chciałam to zrobić, ale nie można. Hello, welcome to my house, M T V Cribs.
M T V Cribs, yes.
Welcome, welcome.
Witamy.
Tutaj
Przyszłyśmy do Werki.
piękny przedpokój.
Uch, to chyba twoja ulubiona.
Tron jest, więc najważniejsza rzecz w chałupie już jest, więc bardzo się cieszę.
Tutaj był wybór ciężki.
Ciężki, no wiadomo, wiecie, różnie to bywa, tak, no.
Ciężki wybór. W każdym świetle inny kolor, my to ukochamy po prostu.
Dokładnie.
Dobra, korytarz, lecimy, bo to tak dziewczęta, Halinki wszystkim szybciutko.
Szybciutko, szybciutko tak opowiadamy tylko co i jak, resztę będziemy się kiedyś rozgadywać. Salon, wielki salon z Aleksem, tu będzie Aleks, tam będą gości siedzieć, tu będziemy my z Sebkiem siedzieć, tu będzie ogromny telewizor, żeby Sebek sobie grał. Pierwsza toaleta, toaleta Sebastiana.
Tu już jest ściana, patrzcie, zaoblona, proszę bardzo, jak elegancko.
Tu będziemy się... Sebastian się tu będzie...
Czyli to będzie jednak łazienka e, Sebka.
No tak można powiedzieć, gościnna i Sebka, bo wiadomo, Sebek jest gościem w naszym domu.
<laughs> Tak, kocham. No i lecimy, proszę bardzo.
Zapraszamy dalej. Przyszły pokój e, chrześniaka Glorki.
Niestety. No ale ktoś musi mieć te dzieci.
Ale to wiadomo, kiedyś, kiedyś w przyszłości.
Tutaj, kocham.
Druga toaleta i tutaj wiadomo, oj, spadło, mam nadzieję, że pan Zbyszek się nie zezłości.
Tak. No, proszę bardzo. To będzie łazieneczka. Elegancko.
Duża moja. Pralnia, suszarnia i wszystko. Zaraz to zawiesimy.
Tak.
No i moje królestwo, czyli tu idzie największe echo, bo to jest w sumie największy chyba już teraz pokój w tym mieszkaniu.
Wer, werlestwo.
Eee, łóżko, łóżko, tak, sypialnia, a tu piękna, wielka garderoba.
Tu będzie łóżko, sypialnia. I uwaga, tak, ściana była wyburzona. Uwaga.
Tak będzie się prezentować. Ja już to widzę, ja, ja tutaj sobie coś nagrywam. Będzie piękna wyspa, będą po całości szafy, tu będzie piękna toaletka, będę make-up zrobi, będziemy na pewno nagrywać.
Elegancko.
No i tak to się prezentuje.
Dziękujemy, Weroniczka. To co, zapraszamy do kogo?
Teraz lecimy do Glorki.
Witam teraz w mojej chacie. Zapraszam, proszę Państwa, lecimy, lecimy. Co my tu mamy? U mnie jeszcze nie ma takiego światła, tak więc musimy się e, tutaj wspomóc lampą. Tu, czy my to widzimy? Może ja to tak...
Nie, jest dobrze.
Tak?
Proszę mi to zostawić.
Dobrze. Tutaj mamy salon. Salon mamy!
<laughs> Teraz zawsze tylko głośniej, bo nie mam mikrofonu. E, tu jest wielka kanapa, tutaj jest, proszę Państwa, kuchnia, a tam jest jezioro, wielkie jezioro, na którym mam widok. Tutaj, proszę bardzo, moje e, decoration, co tu będzie dokładne. Dobra, czy widać wszystko?
Idź, idź, idź dalej, idź dalej, tak.
Elegancko, proszę bardzo, idziemy. Tutaj jest łazienka e, mojego e, chłopaka, proszę bardzo.
Misiaczka.
Jest. Tu jest moja pralnia, tutaj. I właśnie ją zmniejszyłam na rzecz większej e, pralni, e, no nie wiem, pralni, łazienki Marianki.
Marianki.
No i tu, o, a tu widzę, że już dobudowane. I tu, uwaga, jest moja łazienka.
Czekajcie, żebym ja nie zasłoniła.
Czy my to widzimy?
Widzimy.
No, wanna, prysznic, takie tam. No i tu będzie ogrzewanie podłogowe i w łazience u Maria też będzie ogrzewanie podłogowe.
Wariacje.
Tutaj jest zamurowana ściana, bo to były normalnie drzwi. Na rzecz po prostu zaraz Wam pokażę czego. No i tutaj właśnie stoimy w mojej garderobie. Tutaj już jest ogrzewanie podłogowe, jest też już zabetonowane, <laughs> beton jest. I uwaga, jest tutaj przejście do sypialni. Proszę bardzo, wszędzie, tak jak możecie zauważyć, są wyciszone wszystkie sufity oraz ściany od sąsiadów na rzecz tego, żebym mogła sobie śpiewać w nocy i ja też, żebym żadnego sąsiada nie słyszała. Z racji tego wiem, że dużo osób powiedziało, że, znaczy powiedziało, <laughs> napisało, powiedziałam na TikToku, że czemu jest wyjście z garderoby, a nie przez sypialnię, ze względu na to, że ja chciałam duże łóżko, a po prostu ono by się tu nie zmieściło, więc po prostu ta ściana musiała być zamurowana i tu musi być garderoba. Moja, tylko moja. Więc no co mam powiedzieć? To tyle. No i co, widzimy się w kolejnych jakby częściach naszego remontu. Zobaczycie, bo to jeszcze...
Buduj z Halinkami!
Buduj
Myślę, że naszą ulubioną serią będzie nie buduj z Halinkami, a dekoruj z Halinkami.
Dekoruj. Słuchajcie, my cały czas chodzimy po sklepach i tylko, Boże, to byśmy już kupiły, o Jezu, to byśmy, dekoracje byśmy kupiły, to byśmy to kupiły, ale bez sensu teraz, bo po prostu, tak, ale po prostu teraz jak mamy, wiecie, wycenę, po prostu za co musimy płacić stolarze, po prostu całe ekipy, wiecie, łazienki, płytki, więc nie ma pieniędzy na dekoracje.
No. Szklanki, zastawa, wszystko.
<laughs>
Nie ma, nie ma. I gdzie to trzymać?
Gdzie to trzymać? No bo u mnie jest all inclusive, u mnie w domu <laughs> zawsze jest, uwaga, piccolo brzoskwiniowe, choć sama go nie piję, <laughs> ale uwaga, proszę bardzo,
No, all inclusive. Proszę o dolewkę.
proszę bardzo. I Wera jak przychodzi, to zawsze, masz piccolo?
Dzięki, ale nalałaś.
Cześć Halinki, witamy w kolejnym dniu e, tego vloga. E, dzisiaj już się z Wami żegnamy. Mam nadzieję, że będziecie wyrozumiałe. To nasz pierwszy vlog, pierwsza styczność z kamerą, w ogóle wiecie,
Ze wszystkim. Z montażem też będzie pierwsza styczność, bo zaraz do tego siadamy i tego się chyba obawiamy najbardziej.
Wam najbardziej, tak więc bądźcie wyrozumiałe. Naprawdę już kupiłyśmy lepszą kamerę. Będą, nasze następne vlogi będą z lepszą jakością i dźwiękiem, obiecujemy. E, I co, ale musimy wam pokazać.
Ale na zakończenie, tak.
Patrzcie, miałyśmy sobie taką Girls Night i no pomalowałyśmy siebie nawzajem. Popatrzcie. <laughs>
To jestem ja, to jestem ja, e, okiem Glorki. Czy podobne?
No bardzo!
A ja? Nie, ja jestem naprawdę bardzo podobna. Wera ma lepsze zdolności manualne. U mnie trochę leżą, ale naprawdę się starałam.
Ja chodziłam na plastykę i to bardzo długo w podstawówce.
A u mnie hit? Moja mama jest nauczycielem plastyki. Normalnie z zawodu, skończyła studia.
No dobra, no to ty jesteś czymś innym, dobra, tak?
Ale nie, mój, mój brat odziedziczył to. Ja nie.
A, ty jesteś po prostu wygadana, tutaj wiesz, promyczek nasz, wesolutka, tak? Nie każdy ma wszystko.
Ja umiem wydawać pieniądze.
No. O! Tak.
Zwłaszcza na remont. E, dobra, kochani, no to co?
Więc kończymy. Subskrybujcie.
Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, dajcie łapki w górę. O tak? No i co? Daj...
I widzimy się w kolejnym.
Vlogu. Pa, Halinki! <laughs>